U nas jest tylko albo wesele, albo stypa.
Dzisiaj akurat smutno będzie. Kto, kto umarł?
Jak, jak do mnie to mnie nie ma, dobra?
Dzwonią z niewin... Nie, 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 miłą... Nie, niewin... Co? Nowiną.
Tak, słucham.
<laughs> Nowinka.
A, dzień dobry.
Kurowska niedobra nowinka.
Tak, jest.
Chłopak w cenie w hotelu.
Nie, nic nie robię, tak jak zwykle.
<laughs>
Tak, już daję.
Mhm.
Wujek Władek, do ciebie.
O kurde.
O!
To ten co Wackiem rozwalał taboret?
No dzień dobry, wujku.
<laughs> Tak.
Ale co mnie wujek dupę zawraca przy niedzieli, no? Jak nie żyje, co? Jak nie żyje, jak żyje, co?
Kto nie żyje?
Jezus Maria, kto umarł?
Wujek Stasiek kopyta wyciągnął.
<laughs>
No, Władek, to przykro mi jest bardzo, no.
Oho.
Popatrz, jak się szybko, jak się szybko skończył, no. Świeć panie nad jego duszą, dobranoc.
<laughs> Ale przyjął informację.
No jak ty możesz w takiej chwili? Halo, halo? Wujek? No to ja Halinka, no. No to naprawdę wstrząsające, no. No przecież taki chłopak młody był.
No mega. Chłopak w cenie hotelu.
Słucham? A ile on miał lat? osiemdziesiąt dwa? Nie, no to spokojnie jeszcze sobie mógł pożyć, no.
Dobra, drugie tyle.
No.
Słucham? Jak to u nas we Wrocławiu? No przecież wujek ze wsi był. Chwileczkę. Podobno ostatnią wolą wujka Staśka było być pochowanym we Wrocławiu. I to my mamy się zająć pogrzebem.
Jak się zająć, bo przecież my pieniędzy nie mamy, halo.
No.
Władek, coś ty zwariował? Przecież ja jestem bezrobotny, ja, ja nie mam pieniędzy na pogrzeby. Władek, halo! Władek! Władek!
No i pogadane.
Władek!
<laughs>
Po moim kurde trupie.
Albo po wujka Staśka.
Ja nie wierzę, że to ostatnia wola Staśka była.
O, babka!
To, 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 to ta menda Władek głupa rżnie, bo mu szkoda pieniędzy na stypę. O, o.
No Ferdek, tak się nie godzi w obliczu śmierci.
To on powinien wyłożyć właśnie.
Jak się babka nie siorbie tak, bo się nie godzi w obliczu śmierci. A w ogóle to ohydne jest.
Nerwowa sytuacja dzisiaj.
To w ogóle to ty jesteś ohydny. I mam nadzieję, że cię pogrzebią gdzieś tam, w jakiejś wspólnej mogile dla takich nierobów jak ty.
Babka, nie się babka uspokoi, bo babkę zmumifikuje.
No, oboje się uspokójcie, no. Tak się naprawdę nie godzi w obliczu śmierci.
A, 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 a wpycha się komuś na stypę, na krzywy ryj w obliczu śmierci, to się godzi?
No.
Jeżeli już na krzywy ryj, to na mój, a nie na twój.
I na mój!
E.
A byłeś w pośredniaku?
A gówno to babkę obchodzi?
Wiecie co? Wstydzilibyście się oboje. Wujek Stasiek pewnie teraz patrzy na nas z góry i przewraca się w grobie.
Przekręca się.
Grobu jeszcze nie ma.
Na pewno.
Co najwyżej turla się w prosektorium.
Jeszcze nie ma właśnie, miałem mówić.
Ja już postanowiłam.
<laughs> W lodówie tam.
Zgodnie z wolą wujka Staśka, on zostanie pochowany u nas we Wrocławiu.
Kiłety.
Zgodnie z tradycją. Po chrześcijańsku.
Amen.
Niech babka nie siorbie, bo mnie krew zaleje, no.
Wścieknięty dzisiaj.
Jezu, i podłogę myje dla Staśka w miednicy.
Ohoho. <laughs> Ale...
Ale Rosoman już patrzy.
<laughs> Już jest. <laughs> Wpatrzony. Rosoman.
Mordę jeża.
<laughs> Mordę jeża, ale porządki.
No i co się pan tak gapisz, panie Boczek? Laczki pan zdejmij. Gnoju pan naniesiesz.
<laughs>
A pani Halinko, co to za impreza jest jakaś, że takie sprzątanie wielkie?
Żadna wesoła. Stypa, panie Boczek.
Uuu, a kto umarł?
No.
A nie męcz pan, i tak pan nie znasz.
<laughs>
Wchodzisz pan, wychodzisz, no ja nie mam czasu.
A jakby taki Boczek umarł, to by przeżywali, że ale smutno. A teraz nie męcz pan.
No. No zajęta jest, trzeba wyszykować kamienicę na stypę.
Co on tak kręci?
Ale kręci, no. Oho. Już se podejrzy.
Panie Boczek, co pan się gapisz jak ta dupa zza krzaka?
Zboczeniec.
Bo pani Halinko, na czym jak na czym, ale na stypie to ja się znam jak mało kto.
<laughs>
Mówisz pan?
No jasne, bo proszę pani, na stypie to przede wszystkim tłusto musi być.
No, jedzonko.
No tak, już żarcie mu w głowie.
Jak tłusto? Nie rozumiem.
Normalnie, bo żałobnik zmęczony pogrzebem chce ze siebie spłukać ten żal doczesności.
No jak spłukać?
Na pewno.
Czym?
Rosołkiem.
Normalnie, alkoholem. I dlatego trzeba zadbać o y, taką bazę tłuszczową, żeby wątroba nie wysiadła.
Bo ja wiem.
No.
Mówię pani, y, dlatego przed wyjściem na cmentarz koniecznie rosołek na smalczyku y, musi być, y, żeby ze smutku i z gryzoty nie zasłabnąć nad mogiłą.
Jakby to inaczej.
Nie, przesadzasz pan, panie Boczek.
No.
Ale pani Halinko, ja wiem, co mówię. Ksiądz Maślak kiedyś poszedł na czo i zasłabł i wywalił się prosto do grobu. Kompromisacja i skandal był. A mówiłem mu, żeby choć pół kubeczka wypił. To mnie nie słuchał.
Panie Boczek, mnie nie
No.
Ksiądz
Jakby,
idzie o to, co przed, tylko
Maślak.
jakby się wszyscy boczka słuchali, to świat był piękniejszy.
co po. Panie, do mnie przyjeżdża cała rodzina z całej Polski.
No.
Ja nie wiem, jak to wszystko wykarmić.
Prosto, pani Halinko, prosto. Pożywne i tanie, tradycyjne polskie danie. <laughs>
No dobra, no, a ile taka impreza mogłaby kosztować?
A, a jak dla pani, droga pani, to ja się zobowiązuję taką imprezę zorganizować za pół darmo.
Pro bono.
Z upustem
Za jedzonko.
pięćdziesiąt złotych za całość. Prócz alkoholu oczywiście.
No i co, i myśli pan, że, że za te pięćdziesiąt złotych da radę?
Promocyjna oferta.
Jak nie, jak tak? Pani Halino, nażrą się tak normalnie potąd, że im będzie się ulewało.
No jestem ciekaw tej imprezy za pięćdziesiąt złotych.
<laughs> Co to kurwa jest?
Co to są za leżaczki? Co to za stypa?
No i co? Kurde. Sarkofag jak ta lala, no.
E.
Nie, że się babka położy nogami do telewizora, co?
To do spania dla nich czy co?
A niby po co?
No jak to po co? Żeby sprawdzić, jak będzie denat wyglądał podczas całonocnego czuwania.
Nie no, ołtarz.
Tam jesteś, kretynie jeden denatem, to się połóż sam nogami do telewizora.
Ale ja widzę, że wy się tu po prostu doskonale bawicie. Ty policzyłeś dokładnie wszystkich?
No, no ja.
No żeby potem nie było, że komuś zabraknie u nas w domu noclegu.
Mówiłem, że to do
A to pójdę sobie na
I talerzyka.
spania?
dworzec albo do izby wytrzeźwienia. Najlepiej to ty pierwszy. O,
A ja dla babki też mam dar darmowy nocleg, wie babka?
o ciekawe, a niby gdzie?
W szafie.
No wiecie co? Trochę powagi w obliczu śmierci, no. Czytaj listę.
Number one. Wujek Władek.
To nie taka długa ta lista, nie tak dużo tych osób.
Kretyn i pijak.
Ciotka Ludka, wdowa z Ciechanowa?
O, taka gruba, agresywna.
Mhm.
Ona trzech chłopów wykończyła, jednego po drugim, no.
No.
Mhm.
Rysiek.
Czy mamusia może sobie chociaż na chwilę darować?
A se jajcują.
Rysiek ze żoną spod Sosnowca.
A dupa wołowa i pijak. Ja się dziwię, że mu ta Hanka jeszcze gotuje.
No. Kryśka z dzieciakami.
O, ci spod Kielc? O,
Rozległa rodzina.
a przecież te chłopaki to zupełnie bez żadnych perspektyw. Jeden kretyn, drugi ćpun.
Ćpun.
Szkoda gadać. No, tak.
Tak.
Jezu, ale rodzinka.
Ciekawe, jak babka będzie gadać, jak przyjadą.
Szwagier Wiesiek z Nowej Soli.
Ten, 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 łysy takie, tak.
Czy powtórzy te słowa.
O, ja się nie dziwię, że żadna go nie chciała, <laughs> bo tak, nudziarz, skąpiec i w ogóle dupa wołowa.
A nie no, dosyć, dobrze, dosyć już, dosyć czytania tej listy.
Ale czekaj, curuchna, ekstra jest. Przecież to dopiero początek, no.
Mamusiu, jak mamusia natychmiast nie przestanie, to ja zaraz tu zejdę.
No i co?
Skończyło się babki sranie.
No dosłownie.
<laughs> Fajne noclegi, materace.
Yeah.
<laughs> Jak imigranci.
<laughs>
No dobrze, dobrze. No to będzie tak. Wujek Stasiek. Co ja gadam, przecież wujek Stasiek nie żyje. Wujek Władek, wujek Tosiek, Zdzichu, Rychu, no, Krzychu i Zbychu.
A ten przy samym kiblu to dla kogo?
Tutaj będzie spał ojciec.
Jak ja będę spał? Przecież ja w domu śpię.
Ferdek, w zaistniałych prowizorycznych okolicznościach zdecydowałem, że kobiety będą spały w mieszkaniu, a mężczyźni na korytarzu.
Nie, ja się nie zgadzam. Ja nie będę spał pod kiblem jak byle kto.
Ojciec, no nie narzekaj, przynajmniej będziesz miał najbliżej ze wszystkich.
Ty się, Smarku, nie wymądruj, dobra?
<laughs> A co to? Ja sobie nie życzę tutaj <laughs> będzie.
Coś się tu wyrabia, panie Ferdku.
No właśnie.
Co to za burdel tu szykują?
Panie, nie mów pan do mnie, tylko obok siebie.
Natychmiast proszę sprzątnąć ten bardak, bo jak nie, to lecę na kolegium.
Wiedziałem.
Panie Marianie, proszę nie być takim nieużytym w obliczu śmierci bliźniego swego.
Już się nie podoba.
Śmierci bliźniego?
Tak się złożyło, że oboje z mężem jesteśmy w żałobie.
O czym pani mówi?
Przedwczoraj odszedł nasz nieodżałowany wujek Stasiek.
No, w takiej sytuacji jestem zmuszony złożyć państwu kondolencje.
To kondolencje składam.
Bardzo mi przykro. Bardzo mi przykro. Ale co mnie to gówno obchodzi? Przecież korytarz to jest wspólne dobro. Nie zgadzam się, proszę to sprzątnąć.
<laughs> Ale piękna scena.
Panie Marianie, zobaczymy, zobaczymy, jak pan zejdzie, czy ktoś z pańskiej gównianej rodziny w ogóle, czy czyjaś noga tu postanie.
No nie.
<laughs> Spokojna pańska rozczochrana. Już z nas dwóch to chyba raczej ja się przeziębię na pańskim pogrzebie.
Panowie, panowie, bo ja zaraz zwariuję. Ferdek, załatw to jakoś z sąsiadem. W końcu jesteś przecież mężczyzną.
No dawaj, załatwimy to. Po męsku.
Panie Paździoch,
Słucham oferty.
o co panu chodzi?
No nie strugaj pan wariata. Dobrze pan wiesz.
No jak pana znam, to jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze, tak?
dwadzieścia złotych.
<laughs> No, bardzo dobrze mnie pan znasz, panie sąsiedzie, jak własną kieszeń. pięćset złotych.
Ile?
Wow!
Co pan zwariował?
To Boczek pięć dych wziął za odwalenie imprezy.
pięćset złotych za legowisko pod kiblem?
Panie, nie mówmy o materacu. pięćset złotych i będziesz pan miał full service.
To za pięć dych by jakiś motel znaleźli i...
Lepiej by se pospali niż na tych materacach.
pięćset złotych? Za barłóg pod kiblem? Czyś ty oszalał? Przecież w ekskluzywnym hotelu byłoby taniej.
Halincia, pięćset złotych, ale Paździoch bierze na siebie wszystkie formalności związane z pochówkiem Staśka. O.
Jak to Paździoch bierze? Co on, grabarz jest?
No, czyli pogrzeb od razu robi.
Halincia nie jest grabarz, ale Paździoch jako były ministrant ma różne <laughs> kontakty w kręgach zbliżonych do kościelnych, rozumiesz?
Kto to napisał?
A oni są tam, rozumiesz, rączka w rączkę, prawda, i gitara. Zresztą, Halinka, ja nie wnikam, ja nie wnikam, ale mówię ci, że wszystko będzie na tip-top.
Nie wnikam.
Nawet elegancka i egzotyczna roślinność na grobie.
O.
No, hu, hu.
No nie wiem, no, nie wiem. No rzeczywiście to jest tanio. Ale wiesz co, ja się obawiam, czy na tym nie ucierpi powaga i atrakcyjność całej imprezy.
Halincia.
No, no wiesz, no, elegancki karawan, mistrz ceremonii,
Na pewno.
No, Barbur.
odpowiednia muzyka. Ferdek, to, to są wszystko koszta.
No ale Halinka, robimy to, na co nas stać, no Halinka, no.
No.
No przecież jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
I to jest najważniejsze.
No nie wiem, nie wiem, Ferdek, nie wiem.
No.
Wydaje mi się, że to jest nie po chrześcijańsku.
A na po chrześcijańsku masz?
No nie mam.
No to amen.
Ojoj.
No.
Jasiu, nie dób w nosie.
Jasiu, słyszysz, co ci ciocia mówi? Już ty imbecylu niewychowany jeden ty.
<laughs> Pogadamy, jak wrócimy do domu.
Mamo, a wujek puścił bąka.
A na co bąka trzymać w dupie? Niech polata po chałupie. <laughs>
Mówiłem, Halinka, żeby
Rodzinka.
Od razu roz...
chamstwa do domu nie wpuszczać, bo tylko wstyd będzie.
luźnił atmosferę.
Te, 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 Ferdas. Samyś ham ze wsi.
Władek, ty się mityguj trochę, bo żeś jest w mieście i w gościach żeś jest, wiesz?
O, patrzcie, miastowy się znalazł. A co, że już zapomniał się z krowami po gównie ślizgałeś?
Ale cisza, no! Wujku, trochę więcej szacunku w obliczu śmierci.
No to co, moi drodzy, napijemy się po kuśnyczku, żeby nam ręce nie zgrabiały na pogrzebie?
Gumiaka.
Napijemy się, napijamy, ale nie alkoholu.
O, miastowe psia mać. Wódki przed pogrzebem żałują. O, nie po chrześcijańsku.
Panie Boczek, chodź pan tutaj.
No.
Ja zaraz zwariuję.
Się okaże, że ten żyje, tylko specjalnie zrobili, żeby stypę zrobić.
Mhm.
Najebać.
O, ale cuchnie.
Marylka, jeszcze żeś nie spróbowała, a już narzekasz. Szanowni Państwo, częstujcie się.
Co on ma za garnitur jakiś?
To e, ważony według e, tradycyjnej receptury słynny e, żur cmentarny, który daje żałobnikom energię i siłę w czasie długiej i wyczerpującej ceremonii żałobnej.
Żur cmentarny.
Ja tego świństwa nie będę jadła.
A, a ja się tam chętnie poczęstuję, o.
No ale eliksir.
Dziwny jakiś. Jeszcze takiego w życiu nie siorbał. A coś pan, panie kumie, tam dorzucił.
Panie, smakuje? No to się pan nie interesuj. Bardzo proszę, szanowni państwo, częstujcie się.
Właśnie, dużo budżetu na to nie poszło.
Szczury.
Jasiu, nie siorb jak prosiak w chlewie.
Jasiu, słyszysz, co ci ciocia mówi? Ty, ty wsioku, ty jeden niewychowany, ty.
Mamo, a wujek znowu puścił bąka.
No nie mówiłem, na co bąka trzymać w dupie? Niech polata po chałupie.
Piękna rodzinka.
Jezus Maria, niech to wszystko się już skończy.
Kurwa rodzinka.
No.
P L.
No jest i ministrant. <laughs> Kurwa z jakimiś pończochami na głowie.
Z koszyczkiem.
No ofiarę zbierać będzie. Jeszcze. Nie, że pięćset złotych wziął, to...
Czy to już wszyscy uczestnicy ceremonii?
Tak.
Pozwólcie Państwo, że zanim udamy się w ostatnią ziemską drogę świętej pamięci Stanisława, zbiorę tę symboliczną opłatę, co łaska.
Panie panie, to mało panu, przecież pan żeś został opłacony, no.
No.
Panie Ferdku, nie bądź pan drobiazgowy w obliczu śmierci.
A zasadził panu ktoś kiedyś...
<laughs>
No, e, chłopczyku, nie wstydź się. Daj pieniążek dla Bozi. Chłopczyku, dobrze ci radzę, e, oddaj ten pieniążek, bo jak nie, to wujek wstanie z grobu, przyjdzie do ciebie w nocy i pociągnie cię za nogę.
No.
Panie, kończ pan ten cyrk, bo mnie tu krew zaleje za chwilę.
Tak go nastraszył.
No.
Tak się właśnie czułem, jak mama dawała pieniążka i trzeba było wrzucić w kościele.
Dla Bozi.
<laughs>
Umarł Stasiek, umarł, już leży na desce. Żeby mu zagrali, podskoczyłby jeszcze.
Co to za przyśpiewki?
Bo Stasia taka dusza, jak zagrają, to się rusza. Oj, da, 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 da.
Do widzenia.
No pięknie. Tip-top, jełopie, tip-top.
No co jest na tip? To na razie jest.
Mm, piękna ceremonia.
No. Przed kiblem na korytarzu. Jest i wodzirej.
O kurwa, w piwnicy pogrzeb.
Co za stos siana?
No bo to w piwnicy pogrzeb jest.
Panie Paździoch, no.
Co oni tam napchali?
Pan jesteś normalny? Po co żeś pan nas tutaj do piwnicy przyprowadził?
Nie do piwnicy, tylko do ekskluzywnej miejskiej katakumby.
Do krypty. No.
A gdzie jest grób?
O, właśnie, gdzie jest trumna i nieboszczyk?
Jest grób, jest i ciało.
Mamo, ja się boję.
O Jezus Maria, a przestań, że pan straszyć mojego dzieciaka.
Zwłoki skremowane w miejskim profesjonalnym krematorium. Nowocześnie i higienicznie. Jak to mówią, z prochuś powstał, w proch się obrócisz.
O wszyscy święci, toż to grzech!
Skandal! Miastowe nieboszczyka ogniem nie po katolicku spaliły! No dajcie mi wódki, bo nie wytrzymię.
No to normalna zgroza i, i grzech, żeby na pochówku oszczędzać.
Jak ciotka taka mądra, to trzeba se było Staśka u siebie na wsi za własne pieniądze pochować.
No to Staśka wyszykowali, nie ma co. Dajcie mi wódki, bo nie zdzierżę!
Gówno dostaniecie, nie wódki.
No, o, miastowe, jakie chytre. A węża to każdy jeden z was w kieszeni trzyma. O, o.
Jak się coś nie podoba, to z powrotem na wieś. Buroki termosić.
A żebyś tam wiedzieli, że pójdziemy. Noga nasza w tym waszym gnojowisku nie postanie.
I bardzo dobrze, boście nam tyle potrzebne, co, co drzazga w dupie, o.
Mamo, a wujek to znowu puścił bąka.
Już coś powiedział.
No z tą rzeżuchą na grobie to już naprawdę przesadził.
Rzeżucha na
Rzeżucha na grobie, nie no.
Że będzie egzotyczna
Tego nie zauważyłem.
No w ogóle wpaść na pomysł, żeby człowieka grzebać w piwnicy. Między węglem a wekami. No to, no to nie wiem, no to horror jakiś jest.
Ja żem O niczym nie wiedział.
Tanie miejsce.
Ja żem chciał dobrze.
Ja nie wiedział, że nie chciał.
Powiem ci szczerze, że jak tak na niego patrzę, to tak trochę nieswojo się czuję.
Eee, przyzwyczaisz się. Wiesz, co ci powiem, że jak ktoś nie wie, To może sobie nawet
Co, postawili urnę?
Pewno.
pomyśleć, że to jest jakiś chiński wazon albo coś takiego.
Bo ja wiem, no. Może i masz rację.
Gorzej jak się rozsypie przy sprzątaniu.
A wiesz, co ci powiem? Chciał Stasiek w mieście. I jest w mieście. I to jest najważniejsze.
I amen.
No i pięknie. Na telewizorze będzie na sto procent.
Mhm.
Stasiek.
<laughs> W najważniejszym miejscu w domu, tak? <laughs> Piękny pochówek.
Chiński wazon.
<laughs> Jak to słoik po ogórach.
Jeszcze z Ameryki tam zdjęcie.
S P. Kto takie S pisze? Pierwszy raz widzę takie oficjalnie S napisane jak w podstawówce.